Cześć, jestem Łukasz i opowiem Wam dzisiaj o zasilaczach awaryjnych UPS. Każdy, kto pracował na desktopowym PC-cie, przeżył choć raz irytację związaną z utratą danych w wyniku nagłego zaniku napięcia zasilania. Chcąc zabezpieczyć się przed tak niespodziewanym problemem, możemy zastosować zasilacz awaryjny UPS. Jednak urządzenie tego typu sprawdzi się w domowej instalacji w znacznie szerszym zakresie. Żeby to dobrze zrozumieć, warto dowiedzieć się, jak działa domowy UPS. Istnieją trzy podstawowe typy konstrukcji domowych zasilaczy awaryjnych. Zasilacz UPS Offline jest pierwszą i najprostszą konstrukcją składającą się z układu prostownika zasilającego baterię akumulatorową oraz falownik. Dopóki napięcie w sieci jest na odpowiednim poziomie, nasz odbiornik zasilany jest bezpośrednio z sieci poprzez obejście, czyli mówiąc z angielskiego bypass. W momencie, gdy napięcie w sieci przybierze niewłaściwą wartość lub też nastąpi całkowity zanik napięcia, urządzenie przełączy zasilanie na zasilanie z wyjścia falownika i będzie czerpało z energii zgromadzonej wcześniej w akumulatorze. Drugą konstrukcją jest zasilacz UPS Line Interactive. W tym przypadku napięcie sieciowe trafia równolegle na prostownik umożliwiający ładowanie akumulatora oraz na obejście. To jest jednak w tym przypadku znacznie bardziej rozbudowane. Bypass składa się z układu AVR, czyli układu automatycznej regulacji napięcia, układu filtrów EMI oraz RFI oraz układu ogranicznika przepięć. Układ AVR jest szczególnie istotny w regionach o niskiej jakości zasilania. Koryguje wahania napięcia bez konieczności przełączania zasilania na akumulator, co sprzyja jego dłuższej żywotności. Filtry przeciwzakłóceniowe EMI oraz RFI filtrują dostarczaną energię, przez co poprawiają jej jakość, a tym samym wydłużają żywotność eksploatowanej i podłączonej do zasilacza awaryjnego elektroniki. W przypadku wykrycia przepięć zastosowany w konstrukcji UPS-a typu Line Interactive ogranicznik przepięć może skutecznie uzupełnić ochronę w strefie LPZ3 pod warunkiem właściwego wykonania kompleksowej ochrony przeciwprzepięciowej. Trzecia konstrukcja zasilaczy zakłada całkowitą separację odbiorników od sieci zasilającej. Realizowane jest to poprzez zastosowanie układu prostownika, który ładuje akumulator, oraz inwertera pracującego przez cały czas 24 godziny na 7 dni tygodnia. Jego zadaniem jest przekształcenie energii buforowanej w akumulatorze na energię zasilającą podłączone do zasilacza odbiorniki.
Dzięki temu mamy pewność, że żadna anomalia sieci elektrycznej nie wpłynie negatywnie na nasz sprzęt elektroniczny. Taka zasada działania sprawia jednak, że zasilacz generuje dodatkowy hałas, ponieważ konieczne jest odpowiednie chłodzenie nagrzanego radiatora układu inwertera. Dodatkowo mamy tu do czynienia z większym zużyciem energii. Podczas pracy dochodzi bowiem do sporych strat energetycznych. Zasilacze UPS online są ponadto znacznie droższe od swoich prostszych w działaniu braci. Wiemy już, jak działa domowy UPS, jednak dlaczego warto go zastosować? Po pierwsze, na przestrzeni ostatnich kilku lat parametry instalacji elektrycznych uległy diametralnej zmianie. Przyczyn możemy doszukiwać się m.in. w powszechnym stosowaniu LEDów oraz zasilaczy impulsowych, a także bardzo dynamicznym rozwoju instalacji fotowoltaicznych, co z kolei spowodowało bardzo często podniesienie napięcia w domowej instalacji elektrycznej. Ten efekt odbija się negatywnie na żywotności urządzeń elektronicznych. Zasilacz UPS z funkcją AVR zapewnia optymalną wartość napięcia zasilającego domową elektronikę. Coraz częściej zdarza się także obserwować przepięcia związane z pracami łączeniowymi, a także przepięcia związane z wyładowaniami atmosferycznymi. UPS posiadający odpowiedni zestaw filtrów, jak również ogranicznik przepięć, skutecznie zabezpiecza podłączone odbiorniki, oczywiście pod warunkiem poprawnego wykonania pozostałej części instalacji elektrycznej. W dalszym ciągu często zdarza się, że spotykamy się z chwilowymi zanikami napięcia zasilania. Żeby prawidłowo chronić wrażliwy domowy sprzęt elektroniczny, warto zastosować UPS typu Line Interactive, wyposażony w odpowiedni zestaw filtrów, a także ogranicznik przepięć oraz funkcję AVR. Dobrym przykładem mogą być zasilacze awaryjne serii Easy UPS firmy Schneider Electric. Urządzenia posiadają wbudowane moduły AVR, a także zestaw filtrów EMI. Zapewniają także ochronę przeciwprzepięciową podłączonych urządzeń. Jak jednak prawidłowo dobrać urządzenie do naszych potrzeb? W pierwszej kolejności spojrzyjmy na poszczególne parametry techniczne urządzenia.
Moc. Jednym z najważniejszych parametrów jest oczywiście moc. Producenci wyrażają ją w dwojaki sposób. W specyfikacji może się pojawić informacja o mocy czynnej podawanej w watach lub mocy pozornej podawanej w woltoamperach. Warto zwrócić uwagę na pierwszy z tych parametrów, odpowiednio dobierając go do zapotrzebowania na moc naszych odbiorników przyłączonych do zasilacza. Jak to oszacować? Należy sprawdzić zapotrzebowanie energetyczne urządzeń, które będą podłączone do zasilacza UPS. Informacja taka znajduje się najczęściej na tabliczkach znamionowych urządzeń lub też w ich dokumentacji. Moc można także zmierzyć, na przykład stosując watomierz lub wykorzystując inteligentny monitor energii, taki jak MEF 01. Uzyskaną w wyniku pomiarów wartość należy dla bezpieczeństwa zwiększyć od 20 do 25%. Kształt przebiegu napięcia i prądu. W zależności od zastosowanego układu inwertera oraz współpracujących z nim układów filtrów, przebieg napięcia i prądu zasilającego nasz odbiornik będzie różny. Najtańsze modele będą posiadały przebiegi sinusoidopodobne na bazie prostokąta. Im lepszy model, tym przebiegi bardziej zbliżają się do idealnej sinusoidy. Czas pracy na akumulatorze. Gdy zabraknie prądu, komputery i inne urządzenia zasilane poprzez UPS czerpią energię pochodzącą z akumulatora. Przy wyborze odpowiedniego rozwiązania warto sprawdzić, na jaki czas przy różnym obciążeniu nominalnym wystarczy zgromadzonej w akumulatorze energii. Szybkość reakcji, zwana również czasem przełączenia, określa czas, jaki jest potrzebny do przejścia w tryb akumulatorowy po wykryciu zaniku napięcia. Im jest on krótszy, tym oczywiście lepiej. Wartość podaje się w milisekundach. Przykładowo reakcja na poziomie kilku milisekund, jaką wykazuje rodzina zasilaczy Easy UPS firmy Schneider Electric, to wzorowa wartość idealna dla współpracy z nowoczesnym sprzętem elektronicznym. Należy także zwrócić uwagę na takie parametry urządzenia jak ilość dostępnych gniazd, głośność urządzenia, sposób montażu obudowy, bądź też dodatkowe funkcje, jakie oferuje urządzenie. Wiemy już, jak działają oraz jakimi parametrami charakteryzują się domowe zasilacze awaryjne UPS. Zastanówmy się teraz, gdzie warto zastosować tego typu urządzenia. Z całą pewnością wszędzie tam, gdzie zastosowana jest zaawansowana elektronika, wrażliwa na zaniki napięcia zasilania, przepięcia, a także różnego rodzaju skoki i wahania napięcia sieciowego. Dobrym przykładem tego typu elektroniki jest sprzęt sieciowy, a także system domowego monitoringu wizyjnego.
Zastosuję zasilacz awaryjny w przypadku mojego domowego monitoringu wizyjnego, a zatem zasili on router, który będzie rozgłaszał sygnały w sieci domowej i zarządzać będzie adresami. Urządzenie zasili także wideorejestrator IP, który będzie gromadził dane z kamer wizyjnych, zapisywał je na dysku twardym, a także umożliwiał dostęp zdalny i wyświetlenie na monitorze informacji. Nasz UPS zasili także switch PoE, który będzie zasilaczem do moich kamer. No i oczywiście pośrednio poprzez właśnie ten switch same kamery monitoringu wizyjnego. Będę poszukiwał urządzenia niewielkiego gabarytowo, ponieważ chciałbym umieścić mój zasilacz UPS awaryjny razem z osprzętem w rozdzielnicy multimedialnej. Czyli urządzenie powinno gabarytami mieścić się w mojej rozdzielnicy, a także zapewniać dostateczną ilość miejsca na router oraz potrzebny mi switch i wideorejestrator. Dobierając urządzenie, skorzystałem z praktycznego filtru dostępnego na stronie team.pl. Wybrałem urządzenia, których gabaryty mieszczą się w mojej rozdzielnicy multimedialnej. Następnie zweryfikowałem dane techniczne dotyczące mocy urządzeń. Mój domowy router do poprawnego działania potrzebuje około 10 W. Sprawdzam w dokumentacji pobór wideorejestratora. Jest to 4,1 W. Następnie dla dwóch kamer jest to odpowiednio po 1,7 W. A zatem 3,5 W to zapotrzebowanie kamer. Łączna wartość z zapasem 25% nie powinna przekroczyć 22 W. Sprawdzając dane techniczne UPS-ów, widzę, że energii wystarcza na ponad godzinę stabilnej pracy systemu monitoringu, licząc od momentu zaniku napięcia zasilania. W moim domu wykorzystuję także zasoby serwera NAS. Przechowuję na nim zdjęcia, filmy i korzystam z możliwości dostępu zdalnego do przechowywanych danych. Istotne jest dla mnie, by zawsze mieć do nich dostęp, nawet w przypadku chwilowego zaniku napięcia zasilania. Dlatego zasilacz awaryjny Easy UPS firmy Schneider Electric będzie doskonałym rozwiązaniem do zasilenia mojego serwera i zapewnienia stałego zasilania urządzenia.
Dzięki temu, że nasz UPS posiada 4 gniazda, mogę je wykorzystać na przykład dodatkowo do zasilania telewizora, a także konsoli do gier. Będę miał pewność, że nigdy nie stracę łączności, ani też nie będę miał problemu z zapisem stanu gry. Domowy UPS wykorzystam także do zabezpieczenia przed zanikiem napięcia zasilania mojego komputera wraz z zestawem monitorów. W tym przypadku jednak będę potrzebował mocniejszego urządzenia. Zasilacz komputera oferuje moc około 600 W, zatem szacuję, że przeciętnie procesor wraz z kartą graficzną i układem chłodzenia generuje zapotrzebowanie na energię na poziomie około 450 W. Dodatkowo każdy z dwóch pracujących monitorów potrzebuje około 25 W. Minimalna moc mojego zasilacza UPS zatem powinna wynosić około 600 W. Wybrałem więc urządzenie APC by Schneider o konstrukcji desktopowej. Jest to seria Easy UPS. Moc urządzenia to 650 W. UPS posiada 6 gniazd wyjściowych służących do podłączenia sprzętu komputerowego. W tylnej części znajduje się także złącze umożliwiające ręczne odłączenie baterii. Zwiększa to bezpieczeństwo w przypadku większych zaburzeń zasilania. Dzięki stylowej zielonej diodzie sygnalizacyjnej cały czas będę kontrolował stan urządzenia. Co bardzo istotne, urządzenie jest niezwykle ciche i nie przeszkadza w pracy. Domowy UPS posłuży mi także do zasilania awaryjnego mojego pieca gazowego wraz z zestawem pomp. W tym przypadku jednak o pomoc w wyborze urządzenia zwrócę się do społeczności Łączy Nas Napięcie. Społeczność Łączy Nas Napięcie tworzą pasjonaci oraz specjaliści, którzy dzieląc się swą wiedzą, wzajemnie się wspierają i rozwijają. Mam przyjemność uczestniczyć w życiu społeczności, aktywnie zadając pytania oraz dzieląc się moimi spostrzeżeniami z innymi użytkownikami portalu. Często także wczytuję się w umieszczone regularnie na portalu artykuły poświęcone elektrotechnice oraz kwestiom istotnym dla każdego elektryka. Mam nadzieję, że zaciekawiłem Was dzisiaj tematyką domowego UPS-a. Zachęcam Was do rozwijania tego wątku wśród społeczności Łączy Nas Napięcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku mojego poradnika. Cześć!